Początek roku to zawsze gorący okres, jeśli chodzi o smartfonowe premiery. Na naszym kanale omawialiśmy już nadchodzący model Galaxy S20 od Samsunga, ale niedługo po nim spodziewamy się premiery Huawei'a P40. Chiński gigant niestety ma za sobą dość ciężką końcówkę zeszłego roku.
To jest dramat.
Ale mimo represji ze strony USA Chińczycy nie poddają się i nie rezygnują z globalnego rynku. Co przyniesie premiera serii P40? Czy Huawei i Google doszli do porozumienia? Odpowiedzi na te i inne pytania znajdziecie w dzisiejszym odcinku na kanale TechnoStrefa. Oglądajcie! Zanim jednak zaczniemy, pragnę Was serdecznie zaprosić do subskrypcji naszego kanału, kanału TechnoStrefa i zaznaczenia dzwoneczka, tak żebyście nie przegapili nowych, ekscytujących informacji na tematy, które Was interesują. Dodatkowo będę niezmiernie wdzięczny, jeśli zostawicie łapkę w górę i komentarz pod tym filmem. Dla zasięgu w ten sposób wspieracie naszą pracę i pozwalacie dotrzeć do większej ilości widzów. Także dzięki z góry, a teraz wracajmy już do tematu odcinka. Najnowsza seria flagowych smartfonów od Huawei będzie miała oczywiście oznaczenie P40. Na prezentacji, która ma odbyć się w połowie marca, najpewniej zobaczymy cztery nowe modele. Będą to Huawei P40, P40 Pro, P40 Premium Edition oraz najtańszy P40 Lite. Zanim jednak o nich, kilka słów na temat sytuacji firmy Huawei. Jeden z przedstawicieli Huawei w Niemczech uchylił rąbka tajemnicy odnośnie wciąż niewyjaśnionej sytuacji pomiędzy Huawei'em a Googlem. Z jego słów wynika jasno, że nawet w sytuacji, gdy obostrzenia nałożone przez rząd USA zostaną zniesione, to Huawei nie zdecyduje się na ponowne wdrożenie rozwiązań Google w swoich smartfonach. Choć jest to podejście może na pierwszy rzut oka dziwne, to nawet zrozumiałe. Dlaczego? Dla Huawei dużo lepszym krokiem będzie uniezależnienie się od kaprysów rządów i innych korporacji, bo przecież nawet jeśli teraz odpuszczą, to niewykluczone, że podobna sytuacja mogłaby powtórzyć się w przyszłości. Google Mobile Services to usługi, które dla wielu są standardem obecnych smartfonów z systemem Android. Jednak chiński producent musiał postawić na swoje oprogramowanie, czyli Huawei Mobile Services. Premiera tego rozwiązania miała miejsce wraz ze smartfonem Huawei Mate 30 Pro. Te same usługi trafiły do tabletu MediaPad M6, a teraz będą oczywiście obecne w serii P40. Tym sposobem Huawei ma zamiar uniezależnić się i rozwijać na rynku w bezpieczny i kontrolowany przez siebie sposób. Huawei P40 będzie najmniejszym smartfonem w całym zestawieniu, wyposażonym w wyświetlacz OLED o przekątnej 6,2 cala. W ekranie nie zabraknie oczywiście czytnika linii papilarnych czy dziury na kamerki do selfie, bo będą dwie. Dziwnym trafem Huawei skopiował moim zdaniem ohydne i totalnie nietrafione rozwiązanie z Galaxy S10 Plus. Dziura zwyczajnie jest za duża, a poza tym dwie kamerki z przodu to przerost formy nad treścią, szczególnie jeśli jedna z nich nie jest szerokokątna.
Z tyłu natomiast zestaw trzech sensorów, główny rozdzielczości 52 megapikseli, zaraz obok niego dedykowana kamera wideo rozdzielczości 40 megapikseli i teleobiektyw z trzykrotnym zoomem optycznym 8 megapikseli. Do tego bateria o pojemności 5000 mAh. Model P40 Pro oraz wariant Pro Premium Edition różnić mają się naturalnie wielkością ekranu i zestawem aparatów. Ekran, jaki ma znaleźć się w tych modelach, to oczywiście matryca OLED, ale tutaj z częstotliwością odświeżenia 120 Hz, co będzie niemałą rewolucją, i przekątnej pomiędzy 6,5 a 6,7 cala. W ekranie oczywiście czytnik linii papilarnych, a frontowy zestaw kamer identyczny co w mniejszym modelu P40. Bateria ma mieć pojemność 5500 mAh i oferować technologię szybkiego ładowania, zarówno przewodowo, jak i bezprzewodowo. Model P40 Pro ma być dostępny w kilku wariantach pamięci: 8 lub 12 GB RAMu i 128, 256 lub 512 GB pamięci wbudowanej. Wersja Premium Edition będzie dostępna jedynie z 12 GB RAMu i w wariantach 256 lub 512 GB pamięci wewnętrznej. Model P40 Pro będzie dodatkowo oferować obiektyw z pięciokrotnym lub nawet dziesięciokrotnym zoomem optycznym dzięki zastosowaniu kamery peryskopowej znanej już z modelu P30 Pro. Na pokładzie dodatkowo, zresztą tak samo jak i w P30 Pro, ma znaleźć się także dodatkowy sensor głębi. Dla wariantu Premium Edition ten zestaw ma być rozszerzony o jeszcze jedną kamerę, dodatkową kamerę makro. Wszystkie modele prócz P40 Lite mają działać w oparciu o procesor Kirin 990, znany m.in. z modelu Mate 30 Pro. Według przecieków najnowsze smartfony mają być dostępne w kilku kolorach, a wśród nich czarny, złoty, srebrny, niebieski i biały. Zapewne do Polski trafi jedynie czarny i może któryś z tych innych dodatkowych. Niestety wszystkie telefony będą pozbawione gniazda mini jack. P40 Lite, czyli ten najtańszy model, ma być natomiast wzorowany na modelu Nova 6 SE. Będzie to oczywiście propozycja znacznie bardziej budżetowa, jednak i w tym przypadku na pokładzie nie znajdą się oferowane przez Google usługi. Wersja Lite tegorocznego flagowca P40 ma mieć ekran LCD 6,4 cala w rozdzielczości Full HD+. Dodatkowo będzie wyposażona w 8 GB pamięci RAM oraz 128 GB przestrzeni na Wasze dane. Nie zabraknie także czytnika linii papilarnych w ekranie, a także, i tutaj uwaga, drum roll, gniazda mini jack. Brawo. Z przodu natomiast pojedyncza kamerka do selfie o rozdzielczości 16 megapikseli umieszczona w pojedynczej tym razem dziurce. Z tyłu natomiast zestaw czterech obiektywów. 48-megapikselowa kamera główna, szeroki kąt o rozdzielczości 8 megapikseli i do tego dedykowana kamera makro oraz sensor głębi, oba 2-megapikselowe. Cieszy akumulator o pojemności 4200 mAh ze wsparciem dla super szybkiego ładowania 40-watowego.
Na koniec jeszcze małe ogłoszenia parafialne. Na karcie społeczności na naszym kanale YouTube pojawił się post, w którym ogłaszamy Q&A, także tam możecie do nas zadawać pytania. Już niedługo będziemy je nagrywać, także jeśli jeszcze macie jakieś pytania do nas, to tam zadawajcie te pytania i po prostu my na nie odpowiemy. A także druga rzecz, wpadnijcie na naszego Instagrama, zaobserwujcie. No i przede wszystkim super prośba, zbliżamy się do 200 tysięcy subskrypcji na YouTubie, także zapraszam wszystkich, którzy nie subskrybują, aby subskrybowali i aby udostępniali znajomym swoim, także goście, gościarki, panowie i panie, panie i panowie, subskrybujcie kanał, bo na 200K mamy coś specjalnego dla Was. No a czy plotki dotyczące Huawei'a P40 okażą się prawdą? Przekonamy się już niedługo, chociaż trochę jeszcze musimy poczekać, bo do 23 marca. Wtedy to właśnie ma mieć miejsce oficjalna premiera najnowszych smartfonów serii P40. Tymczasem dajcie znać w komentarzu pod tym filmem, jak Wam podoba się nadchodząca seria P40. No i przede wszystkim, czy bierzecie w ogóle pod uwagę zakup nowych smartfonów Huawei pomimo braku wsparcia dla usług Google. A może chcielibyście zobaczyć film, w którym spróbujemy używać usług Google, usług Huawei'a znaczy się, zamiast Google'a i zobaczyć, czy w ogóle taki smartfon da się używać. Także czekamy na komentarze, zostawcie łapkę w górę, jeżeli Wam się podobało, subskrybujcie nasz kanał, obserwujcie Instagrama, wbijajcie na naszą stronę technostrefa.com. Mówił do Was Szakal. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się. Pa, pa!